Witam, pozdrawiam Jezusa Chrystusa. Kochani, w pierwszym liście Jana czytamy takie słowa. 4:7. Umiłowani. Już umiłowani, czyli tych, których Bóg umiłował. Miłujmy się nawzajem, gdyż miłość jest z Boga i każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga. To jest oczywiście mowa o narodzeniu się z Ducha Świętego, poznaniu tej prawdziwej miłości, aby ta prawdziwa miłość Boża w nas zamieszkała. Kochani, gdyż miłość jest z Boga. Wiele razy to mówiłem, my swojej miłości nie mamy. Dlatego właśnie, kochani, ludzie, którzy Boga nie znają w ten sposób miłosny, myślą, że mają w sobie miłość i mylą miłość z pożądaniem najczęściej. Tu mówię o ludziach, którzy są mężaci lub żonaci. Polega to na tym, kochani, że dwójka ludzi związanych ze sobą ślubami małżeńskimi mówią, że się kochają, obiecują sobie miłość i wierność. Kochani, ci ludzie mogą spać ze sobą, a rano mogą eksplodować, ponieważ to nie jest miłość, to jest pożądanie. To jest to, jak ludzie potrafią mylić te dwie rzeczy. Miłość jest z Boga. I miłość zakrywa wszystko, kochani. Mąż nie powinien zwracać uwagi na słabości żony, żona na męża, gdyż to jest cielesność. Jeśli zwracamy uwagę na to, to znaczy, że i my też mamy problem. Jeśli mówimy, że ktoś jest porąbany, to znaczy, że my jesteśmy porąbani. No niestety tak jest. Narzekamy czasami, cała moja rodzina, nie mam kontaktu z rodziną, bo cała moja rodzina jest taka i taka. No, bo twoja rodzina lub moja rodzina żyje cieleśnie, nie rozumie, nie zna Boga. Za nich się trzeba modlić. Jeśli będziemy się modlić za ludzi, aby Bóg ich zmienił dla nas, dla naszej, dla to, aby nam było dobrze, to nie ma w nas miłości. My mamy się modlić za ludzi, aby Bóg wpłynął na nich z miłości, czyli modlimy się, gdyż ci ludzie nie znają Boga. Boże, aby to samo, co Jezus Chrystus powiedział w swojej arcykapłańskiej modlitwie, aby poznali Ciebie, Ojcze, jedynego prawdziwego Boga.
I Syna, którego posłałeś, i Syna Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. Więc jest jeden Bóg, jeszcze raz przypomnę, jest Syn Jezus Chrystus jako człowiek. Człowiek, który jako człowiek wypełnił prawo i kochał tak, jak powinien kochać, gdyż Duch Boga był w nim i był odbiciem Boga. I my jesteśmy odbiciem Boga, gdy my kochamy. Kochani, gdy Bóg widzi w nas, nawet gdy my nie mamy tej miłości, On widzi, że my chcemy jej, On nam ją da. Będzie widział, jacy jesteśmy zbrakowani. I to są właśnie te dary. I gdy Jezus mówił, że przepraszam, zamyśliłem się teraz, mówiąc i zbyt wiele wersetów przyszło mi do głowy. Mam nadzieję, że sobie przypomnę, o czym chciałem mówić. Musiałbym ten film wyłączyć prawdopodobnie i jeszcze raz włączyć. Więc dobrze, dam sobie teraz na spokój. Może drugą część nakręcę. Pozdrawiam. Będę musiał tego odsłuchać. Na razie, cześć. Pozdrawiam w imię Jezusa Chrystusa.